Jak wymienić filtry i zresetować ikony na wyświetlaczu oczyszczacza AeraMax Pro A M dwa. Elementy podlegające wymianie to filtr wstępny i hybrydowy. Twój oczyszczacz sygnalizuje dwa poziomy zużycia filtrów. Mrugająca ikona, gdy filtry mają dziewięćdziesiąt procent zużycia, oraz stałe podświetlenie, gdy zużycie jest w stu procentach i filtry wymagają wymiany. Zanim zresetujemy którąkolwiek z ikon, musimy najpierw wymienić brudne filtry na nowe. Nie próbuj czyścić ani myć filtrów, ponieważ ryzykujesz uwolnienie zanieczyszczeń z powrotem do powietrza, a same filtry nie będą działać skutecznie. Stosuj tylko oryginalne filtry Fellowes AeraMax Pro. Urządzenie nie będzie działało z filtrami innych producentów. Podczas wymiany filtrów zalecamy noszenie środków ochrony osobistej, w tym rękawiczek ochronnych i maski na twarz. Przed wymianą przygotuj plastikowy worek na odpady wystarczająco duży, aby zmieścić filtry w całości. Ostrożnie umieść brudne filtry w worku, szczelnie zamknij i wyrzuć do kosza na śmieci. Filtry nie podlegają recyklingowi. Umyj ręce po kontakcie z brudnymi filtrami. Wymiana filtrów. Naciśnij zatrzask znajdujący się w górnej części urządzenia, ciągnąc panel przedni w swoją stronę. Wyjmij stare filtry i umieść je w plastikowej torbie, szczelnie zamknij i wyrzuć. Zużyte filtry nie podlegają recyklingowi. W razie potrzeby panel przedni, otwory wentylacyjne i panel sterowania można oczyścić suchą, miękką szmatką. Usuń wszelkie opakowania lub folie z nowych filtrów przed ich montażem. Oderwij zabezpieczenie pasków samoprzylepnych z zielonego filtra wstępnego. Przyklej filtr wstępny po stronie czarnego filtra węglowego. Wyrównaj naklejki z certyfikatem AeraMax Pro na filtrze i wewnątrz urządzenia. Włóż filtry i upewnij się, że zielony filtr wstępny jest jako pierwszy. Filtr HEPA powinien być skierowany na zewnątrz. Zamknij panel przedni, usłyszysz kliknięcie. Aby zresetować ikony filtrów, zacznij od wybrania filtru, który chcesz zresetować. Naciśnij i przytrzymaj palec na tej ikonie przez trzy sekundy, aż ikona zmieni kolor na zielony. Naciskaj przez dodatkowe trzy sekundy, aż ikona zgaśnie. Powtórz proces, aby zresetować wszystkie ikony filtrów. Jeśli potrzebujesz dalszej pomocy, skontaktuj się z naszym działem obsługi klienta pod numerem zero zero osiemset osiemnaście dziesięć osiemnaście dziesięć.